A dzisiaj eklerki, takie w wersji mini, doskonałe na imprezy. Najpierw ciasto parzone. Dokładny przepis jest w opisie pod filmikiem. Gdy masa już przestygnie, miksujemy ją z jajkami, przekładamy do rękawa cukierniczego i szprycujemy ciasteczka. Kształt możemy nieco skorygować łyżeczką zanurzoną w wodzie. 180 stopni do mocnego zrumienienia. Takie eklerki możemy wykończyć na różne sposoby. Ja dzisiaj postawiłam na krem budyniowy, który po ostudzeniu jeszcze roztarłam rózgą, żeby był aksamitny, a aplikowałam go przez takie dwa otworki. Chociaż można też przekroić ciasteczko wzdłuż. Teraz polewa, czyli gorąca kremówka wymieszana z połamaną czekoladą. Wyszło przepysznie. Smacznego!